Niezależnie od tego, czy jesteś freelancerem, prowadzisz lokalną firmę, budujesz markę osobistą w internecie lub też zamierzasz sprzedawać jakieś produkty lub usługi online. W każdym z tych przypadków podstawą Twojego marketingu powinna być strona internetowa. Jeśli chcesz wiedzieć, jak stworzyć szybko i bez konieczności angażowania programisty w cały proces, jak stworzyć stronę internetową, zachęcam Cię do oglądania tego wideo. Przy czym jedna uwaga, jeśli interesują Cię zagadnienia związane z web developmentem, czyli nauką tworzenia stron, programowania, ten materiał nie jest dla Ciebie. Ja tutaj maksymalnie możliwie zautomatyzuję cały proces, zainstaluję WordPressa na serwerze J D M. Tam tak naprawdę ingerencja właściciela strony ogranicza się do wykupu hostingu i domeny i połączenia obu, obu usług ze sobą. Reszta dzieje się praktycznie automatycznie. Zanim przejdziemy do konkretów, muszę podzielić się dwiema, a właściwie trzema definicjami. Czym jest domena, czym jest hosting i czym jest certyfikat S S L. Domena, czyli jest to ta, w dużym uproszczeniu mówiąc, nazwa Twojej strony, czyli na przykład facebook kropka com, twitter kropka com, allegro kropka p l. To są domeny, czyli te nazwy, po których jesteś przekierowany na daną stronę. Druga sprawa, musisz mieć wykupiony hosting. Hosting, czyli usługa udostępniana przez wyspecjalizowane firmy, które udostępniają Ci przestrzeń na swoim, na swoich serwerach, na których znajdują się tw-, pliki Twojej strony. Wyobraź sobie, że każda strona składa się z określonych plików, które po prostu po wpisaniu przez użytkownika domeny Twojej strony są wyświetlane w przeglądarce, czy to też na jakimś smartfonie lub dowolnym innym urządzeniu mobilnym. No i właśnie przed rozpoczęciem strony, budowania strony musisz mieć domenę, hosting i musisz wiedzieć też, czym jest certyfikat S S L. Otóż musi być bezpieczne, szyfrowane połączenie między Twoją stroną a komputerem użytkowników, dlatego Twoja strona musi być szyfrowana za pomocą certyfikata S S L. Na szczęście one są bezpłatne i na serwerze J D M możesz je bezpłatnie skonfigurować. Przejdźmy teraz do konkretów, pokażę Ci, jak wykupić hosting i domenę.
Na początku przechodzimy na stronę j d m kropka p l.
Wybieramy opcję Hosting WordPress i tu masz kilka opcji do wyboru. One się różnią głównie mi-, głównie między sobą, y, pojemnością dysku na serwerze, pojemnością, y, przestrzeni dyskowej na serwerze. Podstawowy wariant zakłada, że masz dwadzieścia giga, w tym dziesięć giga na pocztę, to jest koszt dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto za rok. Ja zawsze dla siebie i dla swoich klientów wybieram tę opcję drugą. Tu jest aż pięćdziesiąt giga. W momencie, kiedy będziesz, y, pisać wpisy na bloga, będzie ich dużo, być może zechcesz w przyszłości jakiś sklep internetowy skonfigurować, dobrą opcją jest ta. I tutaj sobie zaznaczam, wybieram.
Tutaj polecam Ci płatność roczną, bo no wychodzi to taniej. Brutto dwieście czterdzieści sześć złotych. I teraz ważna sprawa. Pytanie, pytanie się pojawia, czy masz już swoją domenę? Domena, czyli tak jak widzisz, twoja nazwa kropka p l. To jest to, o czym mówiłem we wstępie. No, jeśli masz już wykupioną domenę, ja polecam Ci to zrobić w firmie O V H, to jest absolutnie najtańsza oferta na polskim rynku. No to przechodzisz na stronę o v h cloud kropka com łamane p l i sprawdzasz, czy twoja domena jest dostępna, twoja wymyślona. Przyjmijmy, że chcemy stworzyć stronę trenera personalnego albo dietetyka, dietetyka, no, o, dietetyka, który chce dzielić się, rozwijać swoją markę osobistą. Twój zdrowy styl. Sprawdźmy, czy taka domena jest wolna, czy przypadkiem ktoś już nie założył takiej strony.
I w tym momencie mam jedną ważną uwagę. Ja w tym nagraniu pokazuję, jak skonfigurować stronę na domenie takiej testowej, domyślnej, którą się otrzymuje od razu po zainstalowaniu WordPressa. W, za-, w opisie tego nagrania dodam link do instrukcji od dostawcy J D M, w którym dowiesz się, jak dokładnie podpiąć Twoją prawdziwą domenę do hostingu J D M.
Swoją. Ja w tym przypadku skonfiguruję stronę na takiej technicznej domenie, która będzie się składać z ciągu jakichś przypadkowych znaków, coś takiego. No, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Przejdź dalej. I jako że no tutaj jest koszyk, tu trzeba podać swoje dane, maila. Ja tu podałem dane testowe i daję złóż zamówienie. I teraz tak, musisz zweryfikować, y, kod, który przyjdzie w S M S-ie na twój numer telefonu. No i jeśli już go otrzymasz, to później na maila dostaniesz wszystkie dane dotyczące konfiguracji twojej strony WordPress. Zobaczysz za chwilę, że dzie-, instalacja tej strony odbywa się praktycznie automatycznie. Teraz, y, trzeba wejść na maila. Tutaj dostaniesz wiadomość od J D M. Jak widzisz, twój WordPress został już pomyśle, pomyślnie zainstalowany. Widzisz, to wszystko się automatycznie odbyło. Teraz pozostało tylko dokończyć jego konfigurację. W tym celu udostępniamy unikalny link. Klikasz ten link. Tutaj oczywiście wybierasz język, ustawmy polski. Zjedźmy niżej, kontynuuj. Nazwijmy jakoś tą witrynę. Załóżmy, że chcemy dzielić się poradami dietetycznymi. Budujemy markę osobistą w internecie, chcemy założyć bloga, w przyszłości sprzedawać jakieś produkty, jakieś e-booki może. No i nazwijmy to yy, Zdrowie na talerzu. Roboczo. Jest to na szybko wymyślona nazwa. Nazwa użytkownika. Niech będzie Bartek. Ok, hasło. Warto to hasło zapisać. Ja sobie tu podam jakiś adres e-mail. Dobrze, już wpisuję. I teraz zaznaczę proś wyszukiwarki o nieindeksowanie tej witryny. Na etapie, kiedy będę ją tworzył, będzie ona powstawać, chciałbym, żeby Google nie miało do niej dostępu, więc to zaznaczę, a gdy ją będę chciał pokazać światu, odznaczę to już w ustawieniach WordPressa. Zainstaluj WordPressa klikamy. No i wygląda na to, że strona jest zainstalowana. Spróbujmy się do niej zalogować. No i najważniejszy etap pracy jest już za nami. Nasza strona jest zainstalowana. Jest na serwerze. Na razie, tak jak mówiłem, ja pod roboczą domeną to robię, ale gdybyś miał jakiekolwiek problemy z konfiguracją domeny, możesz napisać do działu wsparcia technicznego. Tam do, bardzo dokładnie ci wszystko wytłumaczą pracownicy, jak należy to zrobić. No, uwierz mi, że to jest bardzo proste <laughs> działanie, więc łatwo sobie z tym poradzisz.
Teraz, gdy strona jest już zainstalowana, musimy wykonać podstawową konfigurację samego WordPressa. Przede wszystkim ustawić adresy U R L takie, aby były przyjazne pozycjonowaniu. Jeśli chcesz zarabiać na tej stronie, ona musi być dobrze zoptymalizowana pod S E O, bo będzie Ci zależało na tym, niezależnie czy jesteś właścicielem firmy. Załóżmy, masz biuro rachunkowe w danym mieście, będziesz chciał, aby klienci przychodzili do Ciebie z Google. Jeśli będziesz publikował blogi i będziesz chciał zarabiać na, na przykład na afiliacji, na polecaniu artykułów, wtedy będziesz też musiał dobrze optymalizować treści na blogu, tak aby artykuły, w których polecasz jakieś produkty, pojawiały się wysoko w Google. Znowu, jeśli będziesz sprzedawać e-booki, czy to internetowy sklep też założysz z fizycznymi produktami, tu także podstawą będzie albo S E O, wtedy musisz skonfigurować różne opcje, na przykład adresy U R L w WordPressie. Jeśli z kolei będziesz chciał zarabiać na reklamach, też musisz wgrać różne skrypty. No i teraz po kolei zaczniemy tą podstawową konfigurację WordPressa, tak aby stworzyć, przygotować grunt pod zarabianie. Skonfigurujemy też system, który pozwoli Ci zbierać maile potencjalnych klientów, które wykorzystasz później w działalności opartej o e-mail marketing.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie ustawienie przyjaznych adresów poszczególnych podstron, przyjaznych adresów S E O.
Przejdźmy do zakładki Ustawienia, bezpośrednie odnośniki. Zauważ, że domyślnie WordPress ma takie adresy stron. dwa tysiące dwadzieścia cztery zero trzy zero dziewięć, przykładowy wpis. Taka postać jest kompletnie niezgodna z zasadami S E O. Polecam Ci wybrać własny format. Samodzielnie będziesz ustawiać adresy. Jak przygotować dietetyczne, dietetyczny jadłospis. Na przykład ustawmy własny format, zatwierdźmy te zmiany. Kolejną rzeczą będzie ustawienie S E O. Zainstalujemy w tym celu wtyczkę RankMath. Ja teraz nie będę przechodził całej instalacji, zrobię takie bardzo ekspresowe, wykonam bardzo ekspresową konfigurację. Poczekajmy, ona się za chwilę zainstaluje. Nie wiem, dlaczego ona się nie zainstalowała. Jeszcze raz spróbujmy. O, jednak działa. Wykonamy zaawansowaną konfigurację. Blog osobisty. Tu musimy podać, jakiego typu jest to strona. Załóżmy, że strona małej firmy. Niech to będzie kategoria Diet Nutrition. Tutaj powinniśmy podać logo, które będzie się pojawiać tutaj w pasku wyszukiwania w przeglądarce. Jakiś obrazek, który będzie się pokazywał, gdy udostępnisz treść w mediach społecznościowych. Teraz pomijam to oczywiście. Mapa strony, mapa strony X M L, czyli to jest taki plik w formacie X M L, który przesyła się do Google, aby, aby pokazać Google całą strukturę wszystkich podstron, stron usługowych, wpisów blogowych i tak dalej. Tu przechodzimy dalej. Będziemy chcieli utworzyć taką mapę, to znaczy ja Ci polecam utworzenie jej, ja, ja teraz nie będę, nie będę tego robił, no bo to już jest trochę, wykracza poza zakres tego wideo. Tutaj przechodzimy dalej. Strona jest skonfiguro-, skonfigurowana, wróć do kokpitu, czyli do panelu WordPress.
No i mamy wtyczkę do S E O zainstalowaną.
Teraz przychodzi czas, aby popracować nad wyglądem naszej strony. Zainstalujemy tak zwany motyw. W terminologii WordPress motyw to jest taki szablon graficzny, który po wgraniu nadaje określony wygląd Twojej stronie. Wybierzemy w tym nagraniu taki motyw, który odpowiada tematyce, którą przyjęliśmy na początku, czyli powiedzmy chcemy budować markę osobistą dietetyka w internecie.
Domyślnie WordPress po zainstalowaniu ma taki wgrany tak zwany motyw. Motyw, czyli w terminologii WordPress jest to taka, taki szablon Twojej strony, graficzny szablon. Ona nie wygląda zbyt, zbyt obiecująco. Właściwie każda strona, która na WordPressie jest instalowana, domyślnie ma, no, wygląda dokładnie w taki sam sposób. Na pewno nie chcesz, aby Twoja strona wyglądała tak jak tysiące, o ile nie miliony, może przesadzę. Chociaż nie, może i miliony jest stron w internecie opartych o WordPress. Dlatego poszukamy jakiegoś motywu. Ja wybiorę motyw Kadence. A nie, tutaj dajemy dodaj nowy motyw. Wybierzemy z bazy motywów WordPress i zainstaluję Kadence. Uważam, że on jest dobrze zbudowany pod kątem kodu. Działa naprawdę szybko, dlatego osiąga strony oparte o motyw Kadence, od, osiągają wysokie wyniki w teście Google optymalizacji technicznej. Daję teraz włącz. Teraz motyw jest włączony. Zobaczmy, czy strona się zmieniła jakoś. Trochę się zmieniła, ale ona w dalszym ciągu wygląda niezbyt zachęcająco, dlatego wgramy gotowy szablon graficzny, który jest związany z tematyką naszej strony. Szablony startowe jest tu zakładka. Klikamy instaluj szablony Kadence. Za chwilę będziemy mogli wybrać jeden z wielu takich szablonów, takich predefiniowanych szablonów strony. Jako że nasza strona jest poświęcona dietetyce, zobaczmy, czy jest tu jakaś taka kategoria, która by odpowiadała naszej dziedzinie. Inaczej, przejdźmy po kolei, obejrzyjmy, czy coś tu jest, co by pasowało do zagadnień dietetycznych. Być może to? O, wydaje mi się, że to w stu procentach pasuje, ale to jest płatny szablon. Jako że chcę stworzyć tutaj stronę za darmo, szukam tych, które nie są, nie mają tej plakietki Pro. Ale da się to w tych filtrach wybrać. Free only. Może ten?
Influencer. W zasadzie może to by nie było złe, ale poszukajmy jakichś innych. Barbecue, no nie wiem, czy to jest związane z dietetyką, ale sądzę, że jak ustawimy odpowiednie grafiki, to będzie odpowiedni motyw. W takim razie wybierzmy ten barbecue. Tu wybieramy różne ustawienia, czy chcemy dodać no już taką graficzną postać tej strony, czy chcemy ją jakoś dostosować, ale zaimportuję całość, całość tych, tego szablonu, wszystkie podstrony. Tu możemy dodatkowe wtyczki, czyli takie rozszerzenia w WordPressie, które zwiększają funkcjonalność strony, wybrać. WooCommerce to jest wtyczka, która pozwala stworzyć sklep internetowy. No, nie będę w tym momencie tego pokazywał, bo na początku chcę stworzyć taką podstawową stronę dietetyka. Dajemy start, import. Teraz chwilę to potrwa. Zaimportują się wszystkie zdjęcia, wszystkie ustawienia wyglądu strony. No i za chwilę będziemy mogli już uzupełniać naszą stronę treścią. Ok, import mamy zakończony, teraz klikamy, klikamy See My Site. Ona wygląda w ten sposób. No, nie jest to może do końca dietetyczne menu, ale to wszystko już teraz do nas należy, aby to pouzupełniać naszymi treściami. Zobaczmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jak widzisz, ta strona już naprawdę imponująco wygląda. To, to jest dobra baza do rozwijania dalszej, dalszych treści tutaj. Przejdźmy teraz do panelu i sprawdźmy jakieś podstrony inne, bo to była strona główna oczywiście. Utwórzmy jakieś menu. Wybierzmy tutaj to, które chcemy edytować, główne. I dodajmy tu jakieś podstrony. Niech to będzie taka strona, często zadawane pytania, event info, no i oczywiście kontakt. Uporządkujmy według jakoś logicznego porządku. Myślę, że tak będzie odpowiednio to wyglądać. I jeszcze zakładkę blog dodajmy, bo no zakładam, że będziesz chciał zarabiać na, na blogu. Wygląda na... O, jest. Daj mi blog.
I za chwilę zobaczymy, jak ta strona wygląda po utworzeniu tego menu. Wygląda to następująco. Oczywiście no to jest w języku angielskim, ale wygląda to tak. Sprawdźmy, jak wyglądają wpisy. Już sobie pewnie wyobrażasz, jeśli faktycznie <laughs> zależałoby ci na stworzeniu strony dietetyka, no to już na pewno sobie wyobrażasz, jak to będzie wyglądać, gdy samodzielnie będziesz tworzyć tę podstronę. Zobaczmy jakiś przykładowy wpis. Widzimy, tutaj jest zdjęcie wyróżniające. Zjedźmy niżej. No sądzę, że nie wygląda to źle. Pooglądajmy te zakładki. Naprawdę, schludny, schludny layout strony. Uważam, że jest to dobra baza, aby rozwijać swoją stronę. Teraz pokażę Ci, jak się skupić na, na realizacji celów biznesowych tej strony. No bo powiedzmy, że ona wstępnie jest zakończona, ale to dopiero początek, jeśli chcesz myśleć o zarabianiu na tej stronie.
I teraz pokażę Ci, jak stworzyć przykładowy wpis na bloga i jak stworzyć podstronę z Twoimi usługami. Oczywiście to będą dwie tylko przykładowe takie rodzaje, rodzaje podstron, które przybliżą Cię do, do jakiejś, nazwijmy to w cudzysłowie, monetyzacji, przyszłej monetyzacji Twojej strony, Twojej.
No i teraz spróbujmy utworzyć jakąś podstronę. Przyjmijmy cały czas, że prowadzisz ten gabinet dietetyczny we Wrocławiu, chcesz docierać do lokalnych klientów. Żeby nie tworzyć od nowa stron, spróbujmy wykorzystać te, które już są zainstalowane w tym szablonie naszym, który dodawaliśmy. Przerobimy jakąś pojedynczą podstronę. Zobaczmy, jak wygląda Event Info. Może być. Sądzę, że zmienimy tylko grafikę, dodamy jakąś związaną z dietetyką, ale to za chwilę. Najpierw nazwijmy tę stronę Gabinet Dietetyczny Wrocław. Ustawmy od razu metatagi. Dietetyk Wrocław. Twój żywieniowy, Twój zaufany przewodnik po zdrowym.
Twój przewodnik do zdrowego odżywiania. Taki, tak będzie wyglądać w wyszukiwarce, w przeglądarce tytuł Twojej strony. Wiem, że może to irytować trochę, Dietetyk Wrocław to nie brzmi naturalnie, ale no zależy nam na wysokiej pozycji w Google. Tutaj nazwijmy to adres podstrony Dietetyk Wrocław. Tu też Dietetyk Wrocław. Zapraszamy do naszego gabinetu dietetycznego w stolicy Dolnego Śląska. Nie jest to najlepszy przykład metaopisu. Tak będzie wyglądał metaopis w wynikach wyszukiwania. Zostawmy to. Twój gabinet dietetyczny numer jeden we Wrocławiu. Umów. A zapraszamy na konsultacje dotyczące zdrowego odżywiania. <laughs> Wiem, że pod kątem copywritingu jest to dosyć dużo pozostawia do życzenia ten tekst, ale teraz chcę się skupić na stworzeniu tej strony. Umów wizytę. Tu oczywiście podmienimy to zdjęcie w tle. Jak do nas dotrzeć. Jak widzisz, ja używam takiego tutaj edytora graficznego. W ogóle nie musisz umieć, nie musisz znać się na programowaniu. Wszystko sobie skonfigurujesz samodzielnie. Oczywiście tutaj musimy tą mapę edytować. Ok, dajmy Wrocław. Tu oczywiście musielibyśmy podać dokładny adres. Nasz adres, adres gabinetu, godziny otwarcia. W dowolny sposób możesz edytować tę stronę. Jak widzisz, tutaj wszystko robi się z poziomu tego edytora graficznego. Dlaczego warto nam zaufać?
Sprawdź terminy. Tu jakiś akapit oczywiście dodam. Ja kompletnie nie skupiam się teraz na, na tworzeniu treści. Jak widzisz, my przerabiamy teraz gotowy szablon tej strony, ale możesz też tutaj spośród gotowych, gotowych bloków wybierać te, które umieścisz na swojej stronie. Zauważ, teraz pokażę Ci, jak dodać nowy taki blok. Tu masz całą listę tych typów, rodzajów elementów, które chcesz umieścić na stronie. Zobaczmy teraz, jak ta strona wygląda. Tutaj się zapisuje to, co zedytowaliśmy. Twój gabinet dietetyczny numer jeden we, we Wrocławiu. Zapraszam na konsultacje dotyczące zdrowego odżywiania. Umów wizytę. Tu oczywiście musimy podpiąć link do, do, no na przykład do formularza z zapisem na wizytę. Jak do nas dotrzeć? Ustawiliśmy mapę. Oczywiście to wszystko trzeba przetłumaczyć. Jeśli chcesz dodać jakąś nową sekcję, wystarczy, że tu klikniesz w dowolne miejsce i naciśniesz ten plusik. O, tu nam się dodały sekcje. Tu wybierasz element, który chcesz dodać. Powiedzmy, że chcemy jakiś nagłówek umieścić. Dodajemy go tu. Sprawdź naszego bloga. Możemy dać nagłówek. Ustawiamy, aby wyświetlał on się na środku strony, był wycentrowany. I damy na przykład ostatnie posty z bloga. Umieszczamy to tu. I zauważ, tu nam się dodały te posty. Możemy ustawić też ich wygląd od razu, jak to ma się prezentować. Pionowy odstęp treści, wyłącz nagłówek. Nie, akurat nie będziemy wyłączać nagłówka. Sprawdźmy teraz, jak wygląda ta strona. To jest akurat taki wpis, który się utworzył automatycznie w WordPressie, więc tu nie ma żadnego zdjęcia i też nie ma żadnej sensownej treści. Teraz pokażę Ci, jak edytować jakiś artykuł na Twoim blogu. Jest to związane z dietetyką, <laughs> akurat ten przypadkowy tekst, na który kliknąłem, ale zedytujmy go.
Dziewięć przepisów dla osób chcących zrzucić kilka kilogramów. Widzisz, tu masz nagłówki, tu są jakieś zdjęcia, które można dodać. Tu oczywiście będziesz mógł wstawić jakiś yy, formularz kontaktowy albo zobaczmy, spróbujmy dodać taki formularz. I widzisz, tutaj możesz podać, użytkownik może podać imię, maila, tu jakieś dodatkowe informacje i wiadomość, którą Ci prześlę. Zobaczmy, jak ten artykuł wygląda. Nie wygląda jakoś imponująco, tu należałoby dodać jakiś nagłówek nad tym formularzem, ale to wszystko będziesz mógł samodzielnie opanować, gdy zechcesz taką stronę utworzyć. I zauważ, tutaj mamy poniżej sekcję, poniżej treści tego artykułu z podobnymi wpisami. Jak widzisz, ta strona naprawdę wygląda całkiem nieźle, a zrobiliśmy ją w sposób automatyczny.
Jak widzisz, tworzenie strony internetowej nie wymaga sięgania po pomoc programisty. Da się zrobić to samemu, nie musisz być programistą. Możesz, prowadząc swoją działalność, zrobić samodzielnie taką stronę, nie wydając na nią pieniędzy, nie płacąc zewnętrznym agencjom. Każdy freelancer czy przedsiębiorca poradzi sobie z przygotowaniem takiej witryny. Jeśli zainteresowało Ci to wideo i chcesz wiedzieć, jak wykorzystywać obecność w wyszukiwarce Google, jak wykorzystać marketing internetowy do promocji Twojej działalności, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału i oglądania następnych materiałów, które na tym kanale będą się stale pojawiać. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Cześć!